Cześć, witam Was w naszym najnowszym przeglądzie wydarzeń ze świata sztucznej inteligencji. Na wstępie prośba, jeśli podoba Ci się to, co tutaj robię, to daj mi znać lajkiem na dole. Dziś przygotowałem kilka bardzo ciekawych tematów. Będzie o Amazonie, o czacie G P T, nowościach od Google, o nowych funkcjach w D I D, Klingu, a nawet w Paincie czy notatniku. O problemach energetycznych gigantów, o Nvidii i oczywiście o regulacjach dotyczących sztucznej inteligencji. A to wszystko dotyczy właśnie postępu i problematyki A I. A zaczynamy od Amazona. Premiera nowej wersji asystenta głosowego Alexa, która miała być bardziej zaawansowana dzięki A I, została przesunięta na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Testerzy wersji beta zgłaszali problemy z opóźnieniem i sterowaniem Smart Home. Wygląda na to, że połączenie dużych modeli językowych z funkcjami sterowania nie jest aż tak proste, jak się wstępnie wydawało. Cóż, nawet Alexa potrzebuje trochę więcej czasu, by nauczyć się nowych sztuczek. OpenAI wprowadza funkcję wyszukiwania w ChatGPT. Teraz możemy uzyskać szybkie, aktualne odpowiedzi z linkami do rzetelnych źródeł. Wygptować sobie coś w internecie jest już dostępne dla użytkowników Plus i Team, a wkrótce trafi do nas wszystkich. Zostając przy OpenAI, wspomnijmy, że dla fanów ChatGPT mamy dobrą wiadomość. Zaawansowany tryb głosowy jest już dostępny na Macach i Windowsie. Teraz możemy prowadzić naturalne rozmowy z A I bezpośrednio na swoim komputerze. Super narzędzie i w sumie wymówka, dlaczego rozmawiamy sami ze sobą. Google nie pozostaje w tyle i wprowadza funkcję Grounding w A P I Gemini oraz Google A I Studio. Dzięki temu modele A I mają dostęp do najnowszych informacji z Google Search, co zwiększa dokładność ich odpowiedzi. To tak jakby A I miała bezpośredni dostęp do najnowszych danych z internetu. Kolejna nowość od Google to to, że generatywna A I trafi do Google Maps Platform i Google Earth. Deweloperzy i planiści miejscy mogą teraz uzyskać aktualne informacje o lokalizacjach, co ułatwi planowanie infrastruktury miejskiej. Wyobraźcie sobie, jak łatwo teraz będzie można zaplanować sieć stacji ładowania dla na przykład pojazdów elektrycznych. Minusem będzie to, że deweloperzy dosyć szybko będą mogli sprawdzić, jaki budynek i ile mieszkań można wybudować na ostatnim zielonym skwerku w dzielnicy. Ale nie oszukujmy się, i bez A I takie analizy bardzo szybko są robione. Zostając jeszcze przy Google Maps, to wprowadza funkcje A I, które pomagają odpowiadać na pytania i tworzyć recenzje nowych miejsc. Możecie teraz zapytać mapy o najlepsze miejsce na wieczór z przyjaciółmi, a Google A I dostarczy Wam spersonalizowane sugestie. To tak jakby mieć lokalnego przewodnika w kieszeni. A teraz szybkie przejście na Amazona. Otóż dla wszystkich, którzy mają problem z nadążaniem za fabułą seriali, Prime Video wprowadza X-Ray Recaps. Taką nową funkcję, dzięki której otrzymacie spersonalizowane podsumowania bez spoilerów, co ułatwi Wam powrót do oglądania po przerwie i pomoże wsiąknąć w fabułę, aby nie przegapić żadnych smaczków.
A skoro jesteśmy przy Amazonie, to właśnie firma Jeffa Bezosa i po sąsiedzku Meta napotykają opóźnienia regulacyjne w planach budowy centrów danych zasilanych energią jądrową. Rosnące zapotrzebowanie na energię w sektorze A I wymusza poszukiwanie nowych rozwiązań, ale regulacje i obawy środowiskowe stają na drodze. Jak widać, to problemy nie tylko w Polsce dla dużych inwestycji. A skoro już wspomniałem, to przejdźmy do Meta A I, która robi postępy w dziedzinie robotyki, skupiając się na percepcji dotyku i interakcji człowiek-robot. Nowe modele i sensory pozwalają robotom lepiej rozumieć otoczenie i współpracować z ludźmi. Kto wie, może wkrótce roboty będą pomagać w codziennych zadaniach domowych. A inną ciekawostką z ekosystemu Facebooka jest to, że chińska armia zaadaptowała model Llama A I i to do celów wojskowych, tworząc narzędzie ChatBit. To pokazuje, jak technologia open source może być wykorzystywana w różnych sektorach, choć rodzi pewne pytania o kontrolę i bezpieczeństwo nad taką technologią. Z innych ciekawych funkcji zaprezentowanych w zeszłym tygodniu firma D I D wprowadza awatary zdolne do rozmów w czasie rzeczywistym. Dzięki nim firmy mogą tworzyć bardziej angażujące treści wideo, co może zwiększyć efektywność marketingu i sprzedaży. Ciekawy krok w kierunku bardziej interaktywnej komunikacji z klientami. KlingAI, znany model generujący wideo, wprowadza nową funkcję, a mianowicie Custom Models, która pozwala trenować postacie wideo na podstawie prawdziwych nagrań. I tu otwierają się bardzo ciekawe możliwości w tworzeniu treści, szczególnie dla marek i twórców chcących personalizować swoje materiały wideo. AssemblyAI wprowadza Universal dwa, dokładniejszy model rozpoznawania mowy. Znacznie poprawia on dokładność transkrypcji, co jest kluczowe w branżach takich jak sprzedaż, obsługa klienta czy chociażby popularne u nas teleporady medyczne. Mniej błędów to lepsza komunikacja i efektywność. Microsoft wprowadza do Paint i Notepad funkcje A I, takie jak Generative Fill i Rewrite. Teraz edycja grafiki i tekstu będzie jeszcze bardziej prosta i intuicyjna. Dobrze wiedzieć, że nawet tak proste narzędzia będą bardziej zaawansowane. Dajcie znać w komentarzach, czy korzystaliście już z jakichś funkcji A I w waszych Windowsach i co z tego wyszło. A jeśli komputery, to i gry komputerowe, a te czeka bardzo poważna zmiana. Wyobraźcie sobie grę z otwartym światem, która jest generowana w czasie rzeczywistym przez A I. W zasadzie taka gra już jest, a mianowicie Oasis. Pierwsza taka, która dostosowywuje się do ruchów gracza, tworząc unikalne doświadczenia bez użycia tradycyjnych silników. Na taki rozwój zdecydował się też Netflix, który inwestuje w gry oparte na generatywnej A I. Żaden format newsowy opublikowany w tym tygodniu nie mógłby nie wspomnieć o zwycięstwie Donalda Trumpa. A tu kluczowe jest, jak to może wpłynąć na regulacje dotyczące sztucznej inteligencji. Z tego, co zdążył już zapowiedzieć, to zamierza on anulować rozporządzenia Bidena i wprowadzić nowe, łagodniejsze podejście do regulacji, co raczej przyspieszy rozwój technologii A I, a z całą pewnością jej nie spowolni. Skoro nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych zostanie Trump, to może wzrosnąć rola jednego z jego największych darczyńców, czyli Elona Muska, który przymierzany jest do ważnej roli w gabinecie nowego prezydenta. Jeśli tak się stanie, to szybko to wpłynie na relacje między gigantami technologicznymi. A dzisiejszy raport kończymy wysokim C, a nawet szczytem, ponieważ Nvidia umocniła się na podium, będąc największą firmą na świecie pod względem kapitalizacji rynkowej. To zasługa wzrostu w sektorze A I, gdzie Nvidia dominuje dzięki swoim procesorom graficznym. Wygląda na to, że A I napędza nie tylko technologię, ale w tym momencie i giełdę. Dosłownie i w przenośni. To już wszystko na dziś. Technologia nie przestaje nas zaskakiwać, a kolejne tygodnie na pewno przyniosą nowe, fascynujące doniesienia. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia następnym razem.